Go, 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 go.
Witam, ja jestem mister Ava dwa tysiące i dzisiaj chciałem wam pokazać, no tak jak widzicie, to jest Shakes and Fidget Bot. Yy, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak dobrze go zaprogramować. Yy, więc tak, wchodzimy w File, Preferences, ja tu, tu usunę i bierzemy plusik, nam się wyświetla taki New Account. Bierzemy tutaj jest login, tutaj yy, na jakim świecie gramy, ja wybieram Polskę i na jakim serwerze gramy. siedemnasty i wpisujemy swoją nazwę. I teraz yy, hasło. Teraz wyświetla nam się takie coś i tutaj bierzemy tysiąc, tysiąc i tutaj znowu wpisujemy swoje hasło. To jest ym, kiedy ma pracować, yy, czy nie ma questów. Ja tak zawsze robię. Y, tutaj bierzemy y, czy zawsze, ym, żeby nam brał kluczyki do lochów. Tutaj na expa, na kasę i najkrótsze. Ja biorę na expa. No i to, to jest, gdy na przykład nie macie już tego, tej wytrzymałości i chcecie kupić to piwo u tego, tego, co myje te szklanki ciągle. Naciskacie na niego i tam trzeba na y, tutaj ile maksymalnie, ile razy dziennie. Ja tego nie chcę, jak się ma dużo kasy, yy, grzybów. Tutaj, kiedy nam wchodzi do lochów, kiedy tutaj na arenę i tutaj na atrybuty możemy sobie tak, żeby on nam dodawał albo zmniejszał. No i bierzemy OK. I jesteśmy tutaj. Jak chcemy, żeby nam już robił bot, bierzemy to coś i login. I starting jest. Widzicie? Ja mam trzynasty poziom i tyle expa. Wiem, bardzo mało. No i robi mi pracę. I musicie być na internecie, w Shakes and Fidget, jak wchodzicie na internet, musicie być wylogowani, bo was nie wloguje to. No i to by było na tyle. Yy, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
Go, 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 go.